Gastón, eso no es justo. Nosotros fuimos
Uczestniczymy w proteście i powinniśmy być w środku.
Ay, qué linda pareja.
Co za zgrana para.
Se quedaron afuera juntos.
Zostaliście tu sami. Pogodziliście się?
No.
Nie, ale...
No, pero...
Bueno, ¿y usted qué le importa?
Co cię to obchodzi? Jesteśmy z jednej klasy.
Oye, En primer lugar, no En segundo, deberían estar agradecidos.
Nie mów do mnie takim tonem. Powinniście mi podziękować, bo unikniecie kary.
Pero es que no estamos
Wykluczone.
A ver, a ver, a ver, a ver. El salón de quinto.
Drzwi pozostaną zamknięte, dopóki nie zmienię zdania. Nienawidzę go.
Ah, me choca.
Brawo, Mia. Wspaniale.
¿Qué quieren, brujitas?
Czego chcecie, czarownice?
Sol
Sol wspominała, że jesteś sprytna. Zorganizowałaś pikietę i dałaś nogę. Nie uciekłam. Nie wiecie, o czym gadacie.
Pues
Widzę tylko, że tu jesteście, a reszta nie. Dziwne. Spadajcie, straszydła.
¿Quieres más?
Pomóc ci?
Me mojé yo i no les cayó
Nawet ich nie zmoczyłam. To nie moja wina. Czekaj.
Pues yo diría que hay que pensar bien si seguimos con esto.
Zastanówmy się, czy kontynuować, bo będzie chryja.
No
Jak Sol mogła się wygadać?
Ay, no, se los juro, es que La mato, la mato, me da unas ganas.
Przysięgam, że ją zabiję.
<laughs> Yo te ayudo.
Chętnie ci pomogę.
Ayudar, la voy a matar.
Este, tampoco se pongan así, O sea, hasta ataque de risa No estén nerviosos, tampoco es para tanto, Un poquito la situación.
Uspokójcie się. Macie napad śmiechawki? Spokojnie, to tylko drobne komplikacje.
¿Qué pasa, Javier? Un poquito.
Drobne?
Hasta acá de problemas.
Będzie mega dym.
Hasta acá de problemas no. Estamos Nada más.
Po prostu nas zamknięto. Dzięki temu nie okupujemy klasy, a wyszło na to samo.
Salón, tomamos este. Para el caso es lo mismo, ¿no?
Genialne. Racja jest po naszej stronie.
¿Están de acuerdo o no?
Tak. Dobra nasza. Uwaga.
B, C, D, E, F, G. No. Es hora de que nos pongamos a Camino, digo, y la ¿Eh?
Twój stary jest w drodze. Czeka nas rozróba. Tak.
No me importa.
Trudno.
Que no te importa, o sea, no es Gandía. La vez pasada
To nie Gandia. Ostatnio prawie nas wyrzucił.
Oiga, chavos, Yo entiendo que protestar, pues
Racja. Popieram strajk, ale nie dajmy się wykopać ze szkoły.
Corran del colegio. Buena onda.
Sí, no.
Pues yo también estoy de acuerdo.
Zgadzam się.
Chavos, yo no sé ustedes.
Nie wiem jak wy, ale ja się nie wycofam.
¿Qué? ¿Saben qué? Yo creo que estamos hartos.
Julia nie może nas prześladować.
¿Vamos a hacer algo o no?
Protestujemy czy nie? Tak. Zabijmy ją.
¿Estás así por la suspensión o hay algo más?
Martwisz się, że cię zawiesili?
Hay algo más, pero no importa.
Nie o to chodzi.
Ay, llamaste a Roberta entonces para contárselo, ¿verdad?
Dzwoniłaś w tej sprawie do Roberty?
No, no, no le he hablado y, y creo que lo mejor va a ser que ella no se entere, porque ya la conozco y se va a poner al tú por tú con Gastón y la verdad yo no quiero que, que le vaya peor que a mí.
Nie. Lepiej, żeby o tym nie wiedziała, bo jeszcze rzuci się na Gastona i narobi sobie kłopotów.
Bueno, como veas, pero...
Jak chcesz.
Pero mira, quiero que leas esto, ¿eh?
Ale przeczytaj to.
Es la denuncia contra Diestro.
Napisałam skargę na Diestro i Gandię.
Y aunque me parte el alma, también contra Gandía, ¿eh?
Lubię dyrektora, ale podpadł mi swoją decyzją.
Mira, yo lo quiero mucho, pero... Pero no voy a pasar por alto lo que te hizo. A ver, hija, fírmale.
Podpisz.
Este, no, no voy a denunciar a Gastón.
Nie złożę skargi na Gastona.
¿Por qué? Mira, si es por miedo, no te preocupes.
Dlaczego? Bez obaw ochronię cię.
Yo te voy a defender. Yo te apoyo.
No, no, no es miedo.
Nie boję się.
Y entonces, ¿te vas a quedar de brazos cruzados?
Będziesz stała z założonymi rękami?
¿Qué no piensas volver al colegio o qué?
Nie chcesz wrócić do szkoły?
No, sí, sí voy a volver al colegio, pero, pero cuando se termine la expulsión.
Tak. Gdy upłynie okres zawieszenia.
Permiso.
Przepraszam.
Oye, Luján, espérate.
Zaczekaj.
Pero, pero ¿qué le pasa a esta niña?
Co jej się stało?
No, no, no es posible, no entiendo.
Nie rozumiem.
¿Qué es lo que le pasa?
W następnym odcinku. Chcecie mnie doprowadzić do szału? Dłużej tego nie zniosę. Pan profesor! Zaczynacie krzyczeć wcześniej niż zwykle. Wrócił pan? Tekst polski Marcin Leśniewski, czytał Ireneusz Królikiewicz.
Cada vez más lento y estoy sintiendo en mis adentros como el fuego no se apagó.